Witam Cię w mojej kuchni. Dziś odcinek specjalny. Przygotuję cztery przepisy na przekąski idealne na Sylwestra. Ale to nie wszystko. Te przepisy są tak szybkie i proste, że bez problemu zdążysz je przygotować na ostatnią chwilę. Nie zdradzę Ci jeszcze wszystkich szczegółów, bo chcę, żebyś sam, sama odkryła tą kulinarną niespodziankę. Powiem tylko tyle. Znajdziesz tu coś chrupiącego, kremowego, coś lekkiego i coś, co zachwyci Twoich gości. Te przekąski to prawdziwe hity, które sprawdzą się nie tylko na Sylwestra, ale na każdą imprezę. Jeśli szukasz inspiracji na pyszne i efektowne przekąski, zostań ze mną, a zobaczysz, jak szybko i łatwo możesz zaskoczyć swoich gości. Gotowy? Gotowa? Zaczynamy! Jednym z pomysłów będą chipsy z parmezanu. Tutaj mam sto gramów startego parmezanu, pół łyżeczki oregano i pół łyżeczki papryki słodkiej. Piekarnik już nagrzewam do dwustu stopni, grzanie góra-dół. Teraz do sera dodam przyprawy. Wymieszam. Możecie użyć sobie przypraw ulubionych. Ja lubię oregano, czasami dodaję bazylię. Już fajnie mi się składniki połączyły. Blachę wyłożyłam papierem do pieczenia i teraz będę układać tutaj ser. Tak go łyżką troszkę spłaszczę. Takie kółeczka będę robić, zobaczcie. Nie mogą być za grube, chociaż jak będą grube, to wtedy troszeczkę nam się rozleją. A jeśli szukasz pomysłu na inne przekąski na Sylwestra czy na jakąś imprezkę, to zapraszam na mój kanał. Tam znajdziesz film na sylwestrowe przekąski. Ok. Chipsy będę piekła dwie trzy minuty. Ciach. I mam chipsa. Chipsy moje przestygły, teraz je zdjęłam z blachy. Jeżeli chcesz, żeby były bardziej chrupkie, to po prostu minutkę dłużej je przetrzymaj w piekarniku. Kolejną przekąską będą roladki z łososiem i serem. I tutaj mam sto pięćdziesiąt gramów wędzonego łososia w plastrach, sto gramów serka śmietankowego, u mnie Philadelphia. Tutaj mam łyżkę posiekanego świeżego koperku. Do serka dodam koperek, wymieszam.
Jeśli nie chcesz mieszać koperku z serem, to możesz serek posypać koperkiem, jak już ser będzie na łososiu. Ale ja wolę sobie wymieszać i później układać już serek koperkowy na łososia. Tutaj mam plasterek łososia. Nałożę serka, tego troszkę rozsmaruję i go sobie zwinę w rolatkę. Zobacz, jaki fajny. Teraz zawijam następny kawałeczek. Jeżeli kupisz na przykład łososia w większych plastrach i będziesz miała większe ruloniki, to po prostu je pokrój na kawałki. Super pyszne, szybkie w przygotowaniu, idealne właśnie na Sylwestra, czy na jakąś, na jakieś, na jakąś uroczystość, czy spotkanie z rodziną. I teraz już zawijam ostatnią rolatkę. Ciach. I mamy to. Następnym pomysłem będą kuleczki serowe. Tutaj mam sto gramów sera feta, sto gramów mascarpone, pięćdziesiąt gramów posiekanych orzechów włoskich i łyżka bazylii. Do większej miski włóż obydwa serki. Wsyp bazylię. Możesz również użyć oregano lub inne przyprawy, które lubisz. Teraz całość wymieszam. Serki już mi się, widzę, że połączyły razem z bazylią. Ok, teraz z serka będę formować sobie takie kuleczki i będę je obtaczać w orzechach. Ok. I teraz taką kuleczkę kładę na talerzyk i robię następne. Teraz już robię ostatnią kulkę i kuleczki moje wkładam tak na minimum trzydzieści minut do lodówki. Ok, wykorzystam całe już orzechy. Super. I kolejnym pomysłem będą serniczki z mascarpone bez pieczenia. Tutaj mam dwieście pięćdziesiąt gramów mascarpone, sto mililitrów śmietanki trzydziestki schłodzonej, trzy łyżki erytrytolu w pudrze i nasionka z jednej laski wanilii. Śmietankę wlewam do wyższego pojemniczka i ubiję ją na sztywną masę.
Śmietanka mi się ubiła, ale dodam jeszcze tutaj do niej laskę wanilii. I jeszcze przez chwilę zmiksuję. I zobacz, jak się laska wanilii połączyła ładnie ze śmietanką. Teraz dodam puder z erytrytolu i mascarpone. Ciach. I teraz jeszcze przez chwilę będę mieszać tutaj mikserem, żeby nam się składniki połączyły. Ok, i wystarczy. I teraz mój serniczek przekładam do pucharków. Możesz nałożyć do mniejszych, jak najbardziej. Takie gęste, że się nawet nie chce od łyżki odkleić. Teraz możesz taki podawać, możesz udekorować borówkami. Jeśli masz, możesz udekorować malinkami jak najbardziej. I wkładam mój serniczek do lodówki na jakieś trzydzieści minut. Ok. Mi wyszły takie większe trzy pucharki, ale jak dasz do mniejszych, to wiadomo, że będzie ich więcej. I dekoruję. Możesz posypać startą gorzką czekoladą. Też będzie pasować. Bądź kreatywna w kuchni. I dodawaj tutaj dodatki, jakie lubisz. Oczywiście niskowęglowodanowe, bez dodatku cukru. Ok. I gotowe. Jestem pewna, że zainspirowałam Cię do przygotowania tych przekąsek na Sylwestra. Niech te przekąski sprawią, że Twoja impreza będzie niezapomniana. Czekam na Twoje komentarze, która przekąska Ci najbardziej smakowała. Życzę Ci wspaniałego Sylwestra i wszystkiego najlepszego w nadchodzącym roku. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Kasia gotuje keto zdrowo i wspaniale. Wiedza i radość to jej cel, do którego dąży wytrwale. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, mówi to tak śmiało, by każdego dnia szczęścia i radości przybywało. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, to jest cel, aby w ciemności nie kluczyć. Radością i wiedzą chcę innych wciąż uczyć. Gotuje z pasją, to jej życiowy znak. To jej daje siłę, by żyć właśnie tak.